Jak na mnie mówić?
No, jak?
No ty wyglądasz jak Hitler.
Co ty powiedziałaś?
<laughs>
<laughs> Przepraszam. No ale tak to wygląda.
No ale tak wygląda, że no.
Skąd masz te szelki, ty?
Kurwa! Nie mogę pokazać, nie?
<laughs>
<laughs>
A jak się nazywasz? Chcę porozmawiać normalnie.
To.
Testosteron.
To. Muszę już iść, to.
Jak ty kur... Czekaj.
Testosteron. No stój, ej!
Ty, ziomek, pokaż
Hitler, stój.
Nie, po, nie podrywaj mnie, nie podrywaj mnie.
dowód. Pokaż dowód. Nawet bym kurwa nie ośmieliła się tego zrobić.
Nie podrywaj mnie.
Pokaż dowód. Pokaż dowód.
Weźcie, chłopaki, weźcie ją ode mnie.
Dobra, kurwa.
Jakiś szlaf się przyczepił, wypierdalaj.
<laughs> Ej, patrz,
Pogadają inaczej.
E, tak, to nie do kobiety.
teraz, patrz teraz, ona tam se...
Co za kurwa, nie.
Ostatnie słowo? <laughs>
Dobra.
Ona po drugą poszła.
Pierdalam, nie? O, kurwa. O nie, ktoś mnie zaprasza gdzieś, pierdalaj.
Mhm.
O, zaraz gdzieś, no.
Dobrze, czy znasz powód wezwania na kanał?
Nie.
Dobrze, w takim razie informuję, że dane będą do zmiany. Wymuszę ci teraz dane i musisz to zmienić.
Czemu?
Nie będziesz się nazywał testosteron.
Dlaczego?
No bo to jest niezgodne.
No ale z czym nie zgodny, bo nie, nie mogą być polskie.
No nie mogą być polskie, ale nazywa się testosteron na dwie sylaby.
No to co z tego, no?
No nie, zmieniasz to.
No dobra.